Dzień dobry, witam wszystkich na targu w Bodzentynie. Pokażę tylko, bo tam mazowieckie między innymi i inne regiony, Lubelszczyzna pokazywane, ale to zobaczcie, w którą stronę by nie spojrzeć, to samochodów dzisiaj targ udany w Bodzentynie. No proszę, każdy rząd to jest tyle, tyle samochodów, proszę zobaczyć. O i tu jest, już nie wchodzę na plac targowy, bo to tylko tu i to jeszcze dojeżdżają, także zapraszam do filmiku.
To maściuszki, samczyk bez koronki, trzy i pół stówki, koroniata
Kto, a który, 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 bez koronki, tak?
bez koronki ten, to człowieku to jest gołąb wystawowy, nie ma.
Gołąb wystawowy, tak, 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 bo to można.
No i to samiczka, no i samiec trzy i pół stówki, samiczka dwie.
A, ta, a te z koronką?
No to jest samiczka.
To jest samiczka.
Dwie stówy.
Dwie stówy. A, te, a samczyk obok niej jeszcze droższy.
Już.
I to sporo, trzy i pół, trzysta pięćdziesiąt.
trzysta
I te biało-czarne?
Te po dwie stówki.
Ile? Ten, ten, a to na
Piękne, piękne gołąbki, ale już ubyło, bo chyba więcej było, tak?
No jeden sprzedamy.
To fajnie, dziękuję bardzo.
To korniat.
Dzień dobry.
Samiczka, tak.
Krymeczka białostocka i mamy co?
I trzy szekli.
Szeki, piękne szeki. Faktycznie dzisiaj gołąbki są wyjątkowo.
Ten krymek co kosztuje?
Samiczka, trzysta złotych.
trzysta złotych ta kremeczka, a szeki za parkę?
A po dwieście pięćdziesiąt, trzysta.
A, dwieście pięćdziesiąt. Jakby ktoś brał, to za siedemset by poszły?
Wszystkie?
Wszystkie.
Może by po, ale to krymki, te szeki.
Mo yy, szeki.
Mogły iść.
Tak, mogłyby iść. Ale to musi być w Bodzentynie dzisiaj.
Tak. <laughs>
<laughs> Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
To ostatni targ w tym roku, także
No tak, że tak. Ktoś tam przyjdzie, to, to pójdzie. Sprzedam za te pieniądze.
tak jest, piękne gołąbki. Dziękuję bardzo.
To są pary tutaj. No lecę.
Ile taka parka winerów koroniatych?
Proszę, dwieście złotych cena.
dwieście złotych. A pozostałe? Bo to
Pozostałe po sto pięćdziesiąt złotych para.
sto pięćdziesiąt złotych para. Wszystko jest porciate, biało-czerwone, fajne.
Tak. To pan do gazetki bierze, czy nie?
Piękne gołąbki. To no, zaraz panu powiem. A te neweczki też pana?
Też ma.
O, ładne czerwone boki, płowe boki.
No.
To i jak pan ceni deresze?
sto pięćdziesiąt złotych.
Sztuka, para?
Para.
sto pięćdziesiąt złotych para. A para tych newek?
osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych. Piękne ptaki.
Dziękuję ślicznie. Pięć sztuk. Białe, same białe.
Dwa samce i trzy samice.
To ile parka?
To się po dwadzieścia złotych.
A te gołąbki?
Też po dwadzieścia złotych, cegółeczki.
Po dwadzieścia złotych jak leci.
Tu są dwa szeki, nie, jeden jeszcze nie wypierzony i czerwone.
Mhm. O właśnie, takie fajne gołąbeczki. Dziękuję ślicznie. Pokażemy pańskiego królika, takiego okaza.
No, no,
A to jest ostatni targ w tym roku, także
no.
ile taki okaz do wzięcia?
Do wzięcia?
Tak.
sto dwadzieścia.
Tylko sto dwadzieścia złotych. Dziękuję ślicznie.
No.
Jeden szek samiec i tak neweczki, proszę zobaczyć, jakie piękne. Niebieskie boki, czerwone.
To, to, to można puścić, do, niech ludzie oglądają, bo
Nie, to będzie na pierwszej stronie. Ja mogę zdjęcie zrobić i... i...
nie, bo to, to, to jest wystawowy gołąb.
No to są, no są piękne gołąbki, no. No widać, że klasa. No i o to chodzi. Dokarmianie, wszystko jest na miejscu. Zadaszenie przed deszczem, przed wiatrem. Jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o te neweczki?
pięćset złotych para.
pięćset złotych, to są wystawowe gołąbki, tak? A czerwone boki, ta sama cena?
To samo. To to też my.
A to też mewki, tak, tak, tak. Wszystko obrączkowane, a, a ten szek dwie stówy.
Samczyk dwie stówy.
Mało spotykane to.
Mało spotykane, ja wiem, że takie to schodzą, nawet nie zdążę sfilmować. To już nieraz tak było. Dziękuję ślicznie. Do tych ptaszków będzie telefon. To są para tych newek pięćset złotych. To siwe boki czy czerwone, a ten, a tych szeków ma pan coś w domu więcej?
Jeszcze jednego.
Jeszcze jednego. Po dwie stówy te szeki. Telefon do nich, bardzo proszę.
sześćset dziewięć osiem cztery siedem siedem jeden pięć.
sześćset dziewięć osiem cztery siedem siedem jeden pięć. Ja mogę tylko zagwarantować, że, yy, że pójdą na stronę główną, na pierwszą część. Tylko mogę tyle zagwarantować. Pan będzie stał dłużej?
Będę, jeśli będę.
No to fajnie. Dziękuję ślicznie. A które są najdroższe?
Te, te pasiaki.
Pasiaki. To ile takich para pasiaków?
Stówka.
Stówkę. A pozostałe?
Po pięćdziesiąt, po czterdzieści.
Po czterdzieści jak leci. A ubyło już troszkę.
No, było ich więcej.
No to fajnie. Dziękuję ślicznie. To z tych, z tych, to są siwki.
Tak.
To jak cenisz parę tych siwków?
Stuwa.
Stuwa. A tych y, srebrniaków? Sześć dych ta parka. A przejdźmy teraz do środkowej.
Tu jest to samo, ten dwie dychy.
Ten dwie dychy, aby tylko.
Stuwa.
A bo to, ten jest na białym, białym ogonie.
Tak, łapciaczek.
Babcia.
A neweczki też twoje? Ile taka para tych neweczek? Osiem dysz. To było trochę, co? Czy już było coś dzisiaj? Cztery były, fajnie, dziękuję bardzo. To jak to cenowo wygląda? Te ciemne, czarne?
Proszę?
Jak to cenowo wygląda za te wiedeńskie? Bo i są siwe, ciemne i...
No to zależy, które, tak, no to.
A, a od do?
No to od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu.
O, takie wiedeńskie, od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu. Dziękuję bardzo. Te maściuszki piękne, żółte. No to nie, nie para, bo walczą.
Parka jest. Tak.
Parka, walczą? A czego tak walczą?
No bo tak samiec z nią dziaby troszeczkę, ale samiec i samica jest.
Aha. Ile taka parka?
czterysta złotych.
czterysta złotych. A tu mamy srebrniaki jasne na ciemnych ogonach i wyloty.
Tak. Tak, na ciemnych i wyloty.
Perłowe.
siedemdziesiąt złotych sztuka.
Ile?
siedemdziesiąt złotych.
Przecena.
A dalej?
Kiedyś by dwieście, dwieście pięćdziesiąt do tego.
To jest siedemdziesiąt. Ale nie tak.
Piękne gołąbki. Zapraszamy do Bodzentyna, tylko dziękuję. Na ulicy Suchedniowskiej trzy. Dziękuję bardzo. trzydzieści złotych taki tranzul. Srebrniaki po pięć dych.
Z dwudziestego trzeciego.
Ty masz, ty masz odpowiedni głos.
Po stówce sztuka.
Aż tak drogo?
Tak drogo.
A czemu tak?
Przyjdzie klient, po siedemdziesiąt się sprzeda. Ja powiem siedemdziesiąt, to będę chciał dać pięćdziesiąt.
A, a, myślący jesteś. A,
No, ja mu powiem dziesięć, to on się spyta, czy bym piątki nie chciał dać.
a widzisz, to trzeba, te, trzeba być cierpliwym na tym targu. Co życzymy naszym hodowcom?
Szczęśliwego nowego roku, przyjacielowi, to jest w szpitalu.
O, pozdrawiamy przyjaciele, jak ma na imię?
Janek
Janek. Możemy i z nazwiska powiedzieć tak samo. Co to za Janek Stąpor.
Tompur.
Pozdrawiamy pana Janka. Życzymy dużo zdrówka i naszym słuchaczom wszystkiego co najlepsze i najpiękniejsze. Dzień dobry, a te są twoje, te, te, te.
Tak, Zbyszku, moje te gołąbki.
Tak. Czarne na białych ogonkach.
Tak,
Orliki, orliki wysokolotne.
ja tam nagrałem filmiki dwa, jeżeli byłby ktoś zainteresowany, to zapraszam do kontaktu.
A to je, jak to, jak to cenisz od pary?
Po trzydzieści złotych za sztukę.
sześćdziesiąt złotych para.
Zbyszek, tak.
Bocianki, bocianki?
No, też sześćdziesiąt złotych za parę.
sześćdziesiąt złotych para.
Samczyk jest piękny. Tam jest taki, Zbyszku, Jarek Budny, Orlik Polski, niech se wpisze i tam jest mój numer telefonu. Jak byłby ktoś zainteresowany, to zapraszam do kontaktu.
Fajnie. Nie ma sprawy. A u ciebie, Stasiu, co?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych jak leci.
Jak leci.
Tak jest.
Dziękuję ślicznie. Ile?
Wszystko po pięć.
Wszystko po pięć złotych, jak leci, tak?
Świnka.
Ile, ile taka parka tych świnek?
Ile?
No ile? No trzy stówki.
Stówki.
Pięknie.
Janek.
Nawet i takie są na targu w Bodzentynie świnki par.
Przyjechał czy?
trzysta złotych. Wywrotek ten czerwony?
Szegedyjski.
Szegedyński. Ile, ile taki szegedyński?
Pięć dyszek.
Jak on w, w górze lata?
Z Budapesztami.
A, normalnie, jak Budapeszty, tak samo. A pawik pojedynczy?
Dyszkę. Samiczka.
I co tu nam zostało? Srebrniaki, jasne.
Reszta po dwie dychy wszystko.
Po dwie dychy, a te, te takie pstre?
Wszystko po dwie dychy to samo.
Wszystko po dwie dychy. A pocztowe masz?
A to zaraz będzie lot.
No właśnie, bo teraz zapłaciłem za gołębia, którego <laughs> wyleciał mu z ręki. Ale ja go nie, nie, nie tego, nie, nie przytrzymałem.
Podychu.
Wszystko po dychu, ale ładne kolory.
No, kolorowo musi być, nie?
Musi być, tak jest. Dziękuję bardzo. To ta czajeczka, to ile ceni? Nie wiadomo.
pięćdziesiąt złotych, ten siwy.
Ten siwy.
Tak. Czajka samiec pięćdziesiąt złotych.
A pięćdziesiąt. A brodawczak? A, brodawczak pięćdziesiąt złotych.
E, tak, tak.
Czajka pięćdziesiąt złotych, a to jest or...
Bocian, bocian, samiczka, e, dwadzieścia złotych.
bocian. dwadzieścia złotych. A pozostałe?
Pocztowe po dwie dychy.
Po dwie dychy. A czego ta samica tu siedzi, ta jarzębata tu?
No, żeby nie gryzły się po prostu.
Aha, bo tu same samce, tak?
No.
Dziękuję bardzo. Te, ale nietypowe barwy, a te wywrotki? Jak to cenowo wygląda? Te, te takie rude?
sto pięćdziesiąt złotych.
Żółte, te sto pięćdziesiąt złotych, a, a siwe?
Stówkę.
A siwe stówkę. O i tu mamy te gile, te fajne. To one nie poszły ostatnio?
Nie.
Bo mówił pan, że ma przyjść, zobacz, zas, z, zastanowi się.
Tak, ale nie przyszedł. A dzisiaj znowu zapytanie dużo, ale...
A tu mamy tak, czajka saksońska, tak?
Bok ruski.
Jak się to nazywa?
Bok ruski.
Bok krótki, czubaty taki.
Tak.
A te żółte to to wywrotki, tak?
Krzyżaki.
Krzyżaki. To jak cenisz te krzyżaki?
Siedem dych.
A tego boka krótkiego, czy jak tam?
Cztery dyszki.
Cztery dyszki. O, to takiego to nie widziałem już dawno. A chcesz podać telefon do tego?
Nie.
Nie, bo masz du- dużo fajnych gołąbków. Budapeszty,
Nie.
jaśniaki. A jaśniaki jak cenisz?
Po dwie dyszki, po dwie dyszki.
Po dwie dyszki. A te Budapeszty? Ile? Po trzy i pół dychy. A, bo to są na tych wiankach żółtych, a te, a te drugie? Na siwe. Ta sama cena, tak?
Piękne ptaszki dzisiaj. Nie wszyscy odjechali. Dzień dobry. Tu mamy winery.
Dobry. Winery.
A to mo- można powiedzieć szeki na nich, tak?
A, jak to woli.
Jak to woli. To jak to cenowo wygląda, bo ładne gołąbki?
pięćset para.
pięćset para. A srebrniaki jasne?
sto dwadzieścia para.
sto dwadzieścia para. Tak, na białych ogonach. Maściuszki?
Cztery stówki para.
No bo się przygotowują, nie siadą.
Też cztery stówki.
Cztery stówki te maściuszki, te żółte, to takie w rudawe wpada.
Idę się przejdę. Ej, to nie do sprzedania, panie.
A srebrniaki?
A to półtora stówy.
Półtorej stówki.
Półtorej stówki para.
Za trzy.
Za trzy. A, półtorej stówki za trzy. Czyli po pięć dych sztuka.
Z tego? No ale jedenaście od razu nosi, to panie je chyba.
A te maściu...
Można coś z tym zrobić.
Ta sama cena? Cztery stówki. To są? Aha. Cztery stówki do wzięcia. A nie chce pan telefonu do, do nich podać? Na przykład? Może ktoś przyjedzie, może ktoś się zainteresuje, bo dużo, dużo jest. O, o i telefon do nich, bardzo proszę.
siedem, dwa, sześć.
Ma, nie? Nie chodzi mi.
To jest telefon do nich, do tych maściuszków, do tych szeków, czy to jak to się mówi, winerów pięknych. To wszystko. Dziękuję ślicznie.
Sprowokował.
Bo było ostatnio, było ostatnio, proszę pana, ale dzisiaj grzecznie. Pozdrowienia będą fajne, żeby ten rok był w porządku.
Tak. Tak zresztą.
Dobrze, nie, proszę mówić. I wiem, że po...
Nic nie, nie powiem nic.
A kto leje? Jest taki, co leje, czy nie?
Jest.
A pozdrawiasz kogoś?
Nie, nie, nie.
Nie, to dobra.
Nie, same wrogi.
<laughs> Ile tego...
Żrałem je cały rok, panie, ale teraz do życzenia składu.
No.
<laughs> Się płakać chce.
Porządek musi zrobić z niektórymi. Przejdźmy do tych cen, bo, bo nic... A cały, cały czas tylko śmiech, śmiech, śmiech. A teraz może sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Co to za rasa?
Pan dam.
Van Damme. sto pięćdziesiąt takiej para. A przejdźmy dalej. Yy, deresze masz?
Tak.
Ile za, ile za tę parkę dereszy?
Pięć dni.
Pięć dych. A brodawczak pojedynczy?
Ile za niego? Dwie dychy.
Dwie dychy.
Wszystko po dwie dychy.
Wszystko po dwie dychy. Dobrze, dobrze. Wszystko po dwie dychy.
Dobre serce w starym roku, dobre serce.
A, ale trzeba pozdrowić wszystkich.
Nie. W życiu.
I jak? A tu mamy dentę z tych pomorskich.
Jakie to są? Pomorski.
Ile taka parka?
Półtora stówy.
I ten newek między nimi ładny, boczaty.
Pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt. pięćdziesiąt taki newek.
Dziękuję ślicznie. No to co, pozdrawiasz czy nie pozdrawiasz już?
A mogę pozdrowić.
Chcesz twarz, żeby widać było?
Nie.
Nie. To pozdrawiamy. Co życzymy naszym widzom?
A ja wiem. Szczęśliwego nowego roku.
No i tak, żeby byli grzeczni, grzeczni i uczciwi, tak jak ty.
Uczci uczciwi, tak jak ja. Tak.
Fajnie. Tak, dziękuję.
Byli uczciwi i nie oszukiwali mnie więcej.
A właśnie, dziękuję ślicznie. Do usłyszenia. Do, y, zapraszamy do drugiej części.